No dzień dobry. Właśnie wróciłem. Dałem mu dokument. Mam dokument. No kupiłem. No jutro, niedługo już jest pierwszy w niedzielę, Dzień Zmarłych. No, są znicze, no to znicze, kwiatki, całe to wszystko jest drogie. Ale ogółem postanowiłem, bo mam pieniądze, bo mi niepotrzebny jest ten. Dostał dokument Krzysztof, ja zawiozłem też lekarstwa, to co ogółem, a jeszcze nie kupiłem, a godzina która, ale co on powiedział? Właśnie dzwoniłem wcześniej do pani dzielnicowej. Widzieliście ten apel poranny, widzieliście, jak szedłem. O, widziałem właśnie, szedłem dwóch, o, jeden z Wrocławia aż. Szedłem właśnie sam raz, szedłem stąd, co nagrywałem, jest film. Szedłem i a koło Zodiaka zatrzymał się samochodem, a jeszcze mam wafelka mi dał. A ja poprałem całe te wszystko i po prostu dzisiaj jest cieplejsza pogoda, to chwała Bogu, jak to się mówi. Jedzenie kupiłem, bułeczki kupiłem, o, a byłem, o, kiełbaskę kupiłem, o, mleczko, te kupiłem właśnie na rogu, bo musiałem, o, tę maślankę, a Krzysztof kupuje, on do bagażnika chowa. To nie dziwne, ja się nie dziwię, że wy jesteście tacy ogółem uparci. Co w tym samochodzie się ogółem dzieje? To będzie tak samo zdemolowany, tak jak tamten. Pogubi wszystko, dokumenty, nie dokumenty. A ja mam bardzo dobry ABW kontakt, bo moja bardzo dobra Gosia No wczoraj była właśnie z Kaczyńskim, a Kaczyński ma córeczkę, fajną, czarna. No i też pozdrawiam i po prostu, no Dzień Zmarłych jest. Szkoda tego człowieka, że ogółem tak zginął w samolocie. Tyle ludzi polskich umarło, którzy ogółem pilnowali naszą Polskę. Prezydent chciał się w jakiś sposób wypowiedzieć się, ale tak się stało, jak się stało, że po prostu zrobili zamach. Ale to nie może tak być. Ja nie dążę do jakiegoś bogactwa czy czegoś. Po prostu ja kupiłem, o, to jutro pójdę, sobie kupię drugie mleko. A jeszcze co mi z Poznania, to jeszcze zostało tyle mleka. Jeszcze do kawy nie wypiłem. A tam paczka była nagrywana, niby to jest na spółkę. To ja tego nie uzyskam, jak to się mówi. Śmiechu warte. Ma, dostał. I będzie zadowolony. No i już. Co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo przykro. Temu mam ustawione, postawione całe te... Nie chce mi się ogółem nagrywać lajtów. A po prostu pewne rzeczy jakieś te wychodzą, nie wiadomo co przerabiają, jakieś po prostu rzeczy, po prostu przerabiają, że pół ja nago, pół nie nago, <laughs> tak przerabiają, a później wrzucają jakieś zdjęcia, ale tego tutaj nie ma w internecie, tylko ktoś to ogółem komputerowo, tak jak ja mam tutaj komputer, całe te wszystko, poszukam jakieś, całe te wszystko i po prostu wymarzę, wstawię i po prostu uloguję i po prostu przerobię i no, taka jest prawda. Ale ogółem chcę serdecznie, no mówiłem, pisałem właśnie Park Narodowy Białostocki, tam gdzie żubry są. Właśnie moja tam ma koleżanka, która służy. Sama powiedziała, że co 30 minut po prostu mają po prostu punkt do po prostu do inna baza jest. Sprawdzają, bo po niedługo, ale w następnym roku to będzie ten mur tam. Nie będzie, mur będzie, tak jak kiedyś było w Niemczech. To tak samo zrobią tutaj. Widzicie, jak to się ogółem dzieje na tym świecie? Ale ogółem bardzo dziękuję dla mojej tej koleżanki, która ogółem może ze mnie się śmiać. To jest moja też w jakiś sposób praca. Właśnie mówiłem, pokazywałem, teraz mówię, że tereny co 30 minut masz wozy bojowe, całe te wszystko, po prostu, wiesz, pokazywałeś mi, że po prostu w namiotach śpicie, no te wojskowe, całe te wszystko, jakie macie uzbrojenie, całe te wszystko, po prostu macie lunety, te wszystko pod czerwień, tak samo jak ja mam tutaj, mam ukomorowane tutaj swoją posiadłość, też pod czerwień w nocy całe te wszystko widać. I po prostu nie ma takiego czegoś, jak Krzysztof powiedział, że o, on wziął to krzesło i szybę pobił. No pobili, a teraz jest po prostu zasłonięte po prostu blachą, żeby nie rzucali kamieniami, nie bili okna. To jest jego samochód, to nie mój. Dzisiaj dałem mu fakturę i jest z tego powodu zadowolony i po prostu ja też jestem zadowolony. Po prostu powinien ode mnie podziękować. O, tak wczoraj zrobiłem w jakiś sposób samochód.
Z Jackiem i pomógł, to widzicie, ja nie nagrywam z nimi, bo po prostu oni mają swoje relacje życiowe, a ja mam swoje. Ja po prostu bardziej szanuję ludzi, którzy po prostu w jakiś sposób nie rozumieją, o tak powiem wam to. No i taki będzie to właśnie taki krótki film. Na kolację mam dobre mleko, mam całe, jeszcze tu o, maślanka. A widzieliście, jak ja ogółem pysznie zjadłem cały obiad, odniosłem, podziękowałem bardzo sympatycznie. Tam ogółem czuję się bardzo sympatyczny, tam jest po prostu, lubię tam przychodzić, lubię tam ogółem, sami widzieliście, że po prostu parę tam kilka filmów jest, ale ogółem ja tak robię, że ja chcę pokazać po prostu ja w jakiś sposób też reklamuję, żeby ludzie przychodzili, kupowali pyszne te jedzenie, bo bardzo dobre jedzenie jest na pewno. A nawet moja koleżanka, żołnierka, o, to twój właśnie obiad, to tam jesz? No, to widzicie, ona w wojsku, ale co, tak jak ten, to takie same dania, tak jak ja, te konserwy, jakieś inne rzeczy, napoje, jakieś inne. No, to ja sobie mogłem, wyobrażam siebie, że mogłem, no, polubiłaś taką pracę, a ty po prostu wymyślasz mi jakieś nie wiadomo, jakieś te pewne rzeczy, zastanów się. Ja mam ogółem wspaniałą Gosię, którą mam też o w Łodzi, też Dzień Zmarłych. Jest wspaniała też kobieta. Nieraz do niej piszę. Bardzo dziękuję. Bardzo szanuję. I córeczkę pozdrawiam, rodzinę, znajomych. Jest kucharką.
I dziękuję, że sama pisze do mnie, że ona jest bardzo zadowolona, że ma w jakiś sposób ze mną kontakt. Może ze mną się ogółem popisać. Tam chyba 2 razy, 3 razy rozmawialiśmy przez telefon i po prostu jest tak, a nie inaczej. Tak samo chcę powiedzieć dla Gosi. Walański. Wolański, coś takiego. Kurde, miejscowy. Ja mam napisane w tym komórce, musiałbym zobaczyć i przypisać. Wrocławski, nie Wrocław, Włocławska, Ki. O, coś takiego, ta miejscowość taka jest. Właśnie. Właśnie tam. Bardzo przepraszam, że źle w jakiś sposób się może wypowiedziałem się na jakiś temat, ale ogółem.